Szkoły. Były organizowane komplety. Dobrze. Kiedy była możliwość na wsi, żeby się tam gdzieś uczyli po domach, po, po kilku nastu, po kilku dzieci. A tak to trzeba było wozić ich w ustronne miejsce, na przykład na Podlesie, blisko lasu. Były domy konspiracyjne, gdzie dzieci się uczyły.
W samym Wodzisławiu, czy też w okolicach, gdzie to nauczanie tajne funkcjonowało? Wodzisław rozumie, chyba, rozumie Nawarzyce bodajże, czy jeszcze gdzieś?
W których miejscach, o ile chodzi o Piotrkowice, to wiem, ale w tych innych to, to, to była konspiracja przecież, to, to nie było to głośne, tak czy nie. To. A wiele rzeczy wiedziałem, bo byłem łącznikiem komendanta podobwodu. To miałem łączność i z Wodzisławiem, i z Nawarzycami, i z, z Wierzbinem. Chociaż w Wierzbinie nie byłem, ale od komendanta meldunki jakieś te to zanosiłem do Nawarzyc, a ten znowu z Nawarzyc miał swoich <clears throat> łączników, którzy, którzy dalej, dalej doręczali. Wiedziałem, że w Wodzisławiu są tajne komplety, ale żebym powiedział dokładnie u kogo to było, to nie, nie pamiętam po prostu.
Z jednych takich nauczycieli to chyba był pan profesor Żebrak, tak? Który,
Józef. Tak, on mnie uczył.
który
Był kierownikiem. Tak.
on był chyba za tajne nauczanie wywieziony do Oświęcimia, tak?
A nie, tego nie wiem. Bo i żona jego uczyła też. Ale po wojnie był w Kielcach.
No bo przeżył Oświęcim. Bo jeszcze też na terenie była drukarnia, tak, co prowadził, zdaje się, pan Żołna. Był redaktorem.
Pseudonim Długi.
Długi, no.
A w Piotrkowicach u kogo było to nauczanie? Bo mówi pan, że w Piotrkowicach to pan wie, wiedział. U kogo było w domu?
Poza wsią u Czarneckiego, u Dziury, u ich Stawinogi. Przeważnie tam.